Cześć! Będzie bardzo naturalnie, jak widzicie. <laughs> Chciałam Wam tylko powiedzieć, znaczy tak, przede wszystkim mówię do ludzi, którzy y, mają S M, ale nie tylko, którzy mają naprawdę takie ciężkie choroby auto, autoimmunologiczne, ale nie tylko. Y, od razu mówię, że nie mówię do tych, którzy chcą się leczyć chemią i którzy po prostu nie widzą świata bez niej i nie potrafią bez niej żyć. Na pewno nie jest do nich. Yy, wiecie co? I na pewno jest to porada niemedyczna, tak żeby YouTube się do mnie tutaj nie przyczepił, bo nie może być to porada medyczna, wiadoma sprawa dlaczego. Yy, więc powiem tak, mam S M stwierdzony w dwa tysiące siedemnastym. Był problem, żeby to stwierdzić. Ja w ogóle nie chcę się nad tym roz-, rozkminiać, bo niby właściwie po co. Tak mi stwierdzili, tak niby mam, jest tak, jak jest. Yy, wtłuczyli we mnie chemię na początku, ale oczywiście ja nie chcę żadnej chemii, no bo czułam się potem fatalnie, nie wyobrażam, nie wyobrażam sobie życia na tym w ogóle, żeby to codziennie łykać, brać. Tak się męczyć strasznie, jest więcej złych objawów naprawdę niż tych dobrych. To tylko i tak, i tak, y, zabija objawy, podobno, <laughs> ale jest kupa innych dziwnych objawów, także po co mi to? Stwierdziłam, że to nie moja droga. Więc, y, wiecie co? Y, mówię do tych, którzy chcieli, którzy chcieliby trochę inaczej to rozwiązać, bo widzę, że można. Można. Y, ja się leczę naturalnie, znaczy leczę się, po prostu sama się leczę, tak? Y, naturalnie, naturalnymi metodami tylko i wyłącznie. Przede wszystkim dieta jest też ważna. No ja przestałam niedawno, y, jeść słodycze, bo jakiś czas sobie pozwalałam, bo miałam trochę nerwów, <laughs> więc trochę przytyłam, ale widzę, że już chudnę, także jak nagram coś w ogóle za jakiś miesiąc, to będzie widać na pewno efekty, bo już widzę, że są. Nieważne. Na pewno pozbywanie się, pozbywamy się cukru całkowicie, na pewno mąki, wszelkich przetwo-, przetworów z mąki całkowicie. Ja w ogóle stosuję dietę keto, czyli ketogeniczną, czyli na tłuszczach głównie. Jest ona dobra, bo odbuduje, odbudowuje się tam niektóre rzeczy w mózgu, łącznie z osłonkami mielinowe, mielinowymi, mają z czego się odbudowywać, to przede wszystkim. No ja stosuję taką dietę, widzę, że jest dla mnie dobra, natomiast widzę też po innych ludziach, ponieważ miałam kontakt z ludźmi chorymi na S M. U nich to też działa, nieważne. Chodzi o to, żeby, co dieta jest tak najważniejsza. Ważne jest też takie odtrucie się, tak? Bo wiadoma sprawa, że mamy pozatruwane organizmy, dlatego też mamy tą chorobę, między innymi oczywiście. Więc to na pewno.
O tym czym, chociaż jest wiele takich, wiecie, środków ziołowych po prostu, naturalnych. Jest chlorella, są grzyby reishi R G, które też odtruwają organizm, są, no ja cię, no jest wiele metod. Zacznijcie interesować się naturą przede wszystkim, bo ona przynosi efekty naprawdę. Ja sobie właśnie tutaj jestem na spacerku takim, więc ja też chodzę sobie po lasach. Sama sobie chodzę, a nie chodziłam. Więc wiecie co? Na pewno trzeba y, trochę się dosuplementować, na pewno trzeba łykać różnego rodzaju witaminy, ponieważ nie mamy skąd wziąć tych witamin, bo nasza żywność jest po prostu no, taka, jaka jest, tak? Nie jest dobra, nie jest tak y, dowitaminizowana, jak była kiedyś, więc my musimy to robić. Y, trzeba na pewno y, łykać witaminy. Sorry, jest alarm. <laughs> Trzeba na pewno łykać witaminy różnego rodzaju, na pewno B trzy, na pewno B-kompleks, na pewno D trzy, na pewno K dwa M K siedem, na pewno witamina A i E do tego koniecznie. Nam S M-owcom na pewno i tym, którzy mają problemy ze stawami, przyda się kolagen, niezła porcja. Pff, o rany, no jest tego trochę. Poczytajcie. Posłuchajcie mądrych ludzi, jak chcecie, mogę coś doradzić, tak? Nie chcę tutaj, wiecie, rozciągać się za bardzo, bo widzę, że ludzie robią filmy po pół godziny, czterdzieści minut. Ja cię godzinę, a tego się nie ma ochoty słuchać, bo w większości mówią o takich rzeczach mało przydatnych, więc ja tak nie chcę. Dlatego mówię, ja swoje S M próbowałam leczyć już ashwagandhą, jest bardzo dobra, ashwagandha jest super. Niestety ja nie mogłam, bo przy zwiększonych dawkach y, efekt był fajny, bo chodziłam. Natomiast taki był u mnie, że coś mi z serduchem się zaczęło dziać nie tak. Dlatego stwierdziłam, że to jednak chyba nie jest dla mnie, chyba że w przerwach tego, co biorę. Yy, zanim zapomnę. <laughs> e, nie, nie zapomnę. Yy, fajnie by było, gdybyście, gdyby wasz stan yy, psychiczny yy, był dobry. Yy, dlatego też polecam witaminę D, B, D trzy, B trzy i tak dalej, yy, bo ona wpływa zarąbiście na psychikę. No i, i, i bez tego nie dojdziecie do normy, bez uwolnienia się od jakichś swoich tam starych czy nie starych przejść. Nie dojdziecie do normy, kochani, bo jest ciężko. Ja widzę, że jak mam nerwowy dzień, ja widzę od razu u siebie pogorszenie chodzenia w chodzeniu, także no, wydaje mi się, że stan psychiczny tutaj jest najważniejszy. Kto wie, ja dochodzę do takiego wniosku, kto wie, czy to nie to spowodowało właśnie, że jesteśmy chorzy. Bo jak zauważyłam, w dziewięćdziesięciu procentach chorób decydujący jest właśnie stan psychiczny. Yy, więc tak, yy, co jeszcze? Ja biorę grzybki Reishi. One się dzielą na dwie grupy, Reishi R G i Reishi G L. R G oczyszczają organizm z bardzo wielu rzeczy. Tutaj też należałoby się oczyścić z metali ciężkich, a w tym pomaga chlorella. Bardzo, z kolendrą koniecznie. A grzybki Reishi G L powodują naprawy różnego rodzaju. To jest niesamowite, słuchajcie, bo mnie się wszystko chyba naprawia. W każdym razie ja miałam y, migotanie przedsionków, miałam problemy z serduchem, mam w ogóle wypadający jakiś tam płatek któryś tam, y, tylną zastawkę. Y, no, miałam tam takie różne przeboje. Y, natomiast odkąd biorę właśnie te grzybki, ja nie mam problemów z sercem, słuchajcie, mnie serce chodzi równomiarowo i nie mam problemów, jest okej. Y, także tak. Y, i podstawa. U mnie w tej chorobie podstawa. Soplówka jeżowata, zwana y, głową małpy, zwana lwią grzywą, y, także no ma tam wiele różnych nazw. Zarąbisty grzyb. I to on właśnie wpływa na nasz mózg, on wpływa na odbudowę połączeń nerwowych, on wpływa na układ neurologiczny w ogóle, ale on wpływa też na odbudowanie się, odbudowywanie się osłonek mielinowych, które w tej chorobie akurat, no niestety się <laughs> nie odbudowują same, tak? Niszczą i są niszczone. Więc y, polecam Wam. Y, ja osobiście, i tutaj będzie zaraz y, jakieś tam komentarze, uwaga, więc nie reklamuję firmy, <laughs> to nie jest reklama. Y, nie działam w tej firmie, nie o to mi tutaj chodzi. Próbowałam wielu soplówek jeżowatych. Yy, nawet jedną polecił mi bardzo dobry zielarz yy, z Niemiec, jedną firmę. Niestety okazało się, że no nie działa tak jak ta. Więc ja wam tylko mówię, ja biorę soplówkę jeżowatą, zarówno jak i z grzybami reishi z firmy D X N. D X N. Bo oni mają, wiecie co? Nie wiem, ale zauważyłam po prostu, że neurologicznie i na moje chodzenie i tak dalej, no najlepiej działa ta. Próbowałam wielu soplówek, próbowałam właśnie z tej niemieckiej firmy, próbowałam amerykańsko, jeszcze jest jakaś firma, tylko nie pamiętam jej nazwy w tej chwili, amerykańsko-chińska. Znaczy, to jest tak, że firma jest chyba amerykańska, ale działa w jakiejś kooperacji z Chinami i wiem, że oni też robią, też mają dobry produkt. To jest jakaś bardzo krótka nazwa. Jak Wam się uda dorwać, albo mnie gdzieś, to, to podpowiem. Natomiast na razie to, co odkryłam i jadę na tym po prostu cały czas, to jest właśnie firma D X N. Nie działam w tej firmie, żeby nie było od razu, że tam ja jakoś działam i polecam. Nie, po prostu kurczę, mi pomaga, no i tyle, no dlatego ją biorę.
Coś jeszcze chciałam wam powiedzieć. Hmm. O tym, o tym, o tamtym na pewno o wielu rzeczy wam nie powie-, rzeczach wam nie powiedziałam. Yy, może o tym, że wiecie co, dwa lata temu chodziłam po ścianach. Yy, dwa lata temu nie byłam w stanie przejść dwustu metrów bez kul. Absolutnie, to było niemożliwe. A teraz chodzę. Ja nie mówię, że chodzę idealnie, bo miałam też przerwy w braniu grzybków. Po prostu mnie nie było na, na nie stać, bo one są trochę drogie, niestety. No ale za pieniądze marnowaliśmy sobie zdrowie, teraz musimy za to widocznie <laughs> jakoś zapłacić. Chodzi ogólnie o to, że, że teraz chodzę. Kiedy się poddenerwuję, mam jakiegoś strasznego nerwa, mam jakieś przejścia i tak dalej, wiadoma sprawa, wtedy nie chodzę dobrze, ale chodzę. A jak jestem spokojna, wszystko toczy się ok i wszystko jest pięknie, ładnie, ja po prostu normalnie chodzę. Więc efekty są? Są. Tylko trzeba dojść jeszcze z psychiką, tak? Do tego medytuję. Słuchajcie, medytujcie, to jest wspaniałe po prostu, tylko trzeba się nauczyć dobrze medytować, bo też jest dużo guru, którzy mówią yy, niby jak to robić, a tak w rzeczywistości godzinę wysłuchania nic nie powiedział, także <laughs> trzeba sobie samemu do tego dojść. Medytujcie, wyciszajcie organizm. Bardzo często ja to staram się robić codziennie. Są na to też fajne sposoby. No i tyle właściwie na dzisiaj. Takie wprowadzenie, taki wstęp, tak. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze, to proszę bardzo. Jeżeli nie, no to pff, nie, tak. <laughs> Ci, którzy chcą się leczyć naturalnie. Yy, tak, jest taka metoda. Można, słuchajcie, bez żadnych skutków ubocznych. Moje samopoczucie jest świetne. Ja wiem, że nie wyglądam. No jestem w naturze. Tutaj zresztą to jest naturalny kraj, więc nie muszę. Także tak, trzymajcie się, kochani, obyście byli zdrowi zawsze.